Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą batalię w FUT Champions. Bez zbędnego pierniczenia. Nie będzie intra, nie będzie niczego. Gramy od razu, tak? Jak widzicie, tutaj bilans widoczny jest 6-6. 6-6, także 6 zwycięstw, 6 porażek. Licznik wrzut puchacza wynosi 24. Także tak sytuacja wygląda. I lecimy z tematem po prostu bez zbędnej gadki, bo nie mamy czasu, bo im szybciej zdobędzie czerwonego lewego, tym będzie lepiej po prostu. Dobra, okej, mamy oponenta. Pato Renato.
Był słuszny, tylko nastąpił zbyt późno.
Kylian Mbappé.
Oj, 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 dobra.
Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę.
Już nas tutaj Mbappe nadgryza. <laughs> A miejmy nadzieję, że Cash dostanie informa z flagą Polski niedługo.
Piotr Zieliński.
Według mnie zdecydowanie powinien dostać.
Ciekawe,
Jeszcze najlepiej z tą koszulką. <laughs> Koszulki raczej nie będzie, mówisz? Coś jest z tym napisem, coś tam Tomasz Kędziora, tak, że z wsparciem dla niego.
Piotr Zieliński.
Nie wiem, no Neymar na przykład ma takiego informa, co tam też podobna sytuacja była właśnie, że tam miał coś napisane na koszulce, nie?
Grosicki. Zieliński.
No i tam to jest na informie jakby właśnie to, także nie można tego wykluczyć. A będzie fajny gest ze strony EA też.
Leo Messi. Mbappé teraz przy piłce.
O nie.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
<laughs> Spalony był, spalony. <laughs> Dość komicznie to wygląda, że chłop strzela bramkę i chuj, koniec meczu, nie?
Chcę je utrzymać.
Dobra. Może jakiś kick-off?
Arkadiusz Milik. Z powrotem do Lewandowskiego.
Uuu, aj.
Obronił, ale piłka w grze. Niesamowite.
A, spalony.
Sędzia odgwizduje spaloną.
<laughs> Okej. Miejmy Varana. Ej, bandyta.
Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny.
Okej, spróbujmy.
Aż się prosi, żeby go wykorzystać.
Albo nie. Tu jeszcze by się Grosik pokazał.
Milik!
Co?
Wspaniała interwencja!
Aj. Ogólnie moja prognoza na mecz wygląda następująco. Jeżeli nie popełnię głupiego błędu,
Puchacz. No i znowu są przy piłce.
takiego jak ten na przykład, nie stracę bramki. Dobra, zamknę mordę, bo muszę to obronić.
Znajduje tam Kyliana Mbappé. Nie ma dużo miejsca, szuka szansy.
Cholera, no i chuj.
Skrzydła zagrywa nieco do tyłu.
<laughs> Dobra, moja prognoza na ten mecz mamy przejebane jednak.
Tak jest! Tak! Leo Messi! Argentyńczyk z pierwszym golem.
<laughs> Kurwa mać.
Gra przerwana, out. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
No i co ty robisz, no. Dobra, bo już nie ma tego pressingu w zasadzie. Dobra. Okej.
Krzysztof Piątek. Podanie do Zielińskiego.
Aj, ten Wiera.
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu.
Uuu.
Popatrzmy, co to przyniesie.
No i chuj.
Gol! Tego do bramki.
Nie ma takiego leżenia.
W ramach przepisów.
<laughs> No nie, już to ma.
Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców.
Opa.
No serio.
Ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
O, dobrze.
Grosicki. Ładnie teraz grają piłką, czekają na okazję do zadania właściwego ciosu.
Okej.
Ależ teraz okazja, by wygrać.
<laughs> Dobrze.
Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Krzysztof Lob Piątek, kurwa. <laughs>
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol
Pięknie. I chuj. Mamy to. Dobra, bilans 7-6, nie? <laughs> Pu, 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 pu. <laughs> Dobrze jest. No a co, no Piątek, no to już zaprawiony w lobach, nie? <laughs> Dobra, chowam bilans 7-6, lecimy dalej. <laughs> To też będzie przejebane, ale no cóż, walczymy.
Ale strzał zablokowany.
Dobrze. Okej, lewy, lewy, leć, na lagę. Dobra, chuj.
Arkadiusz Milik zagrywa tym razem wprost do rywala.
Co jest? Nie możesz tego złapać, mordo.
Szansa, by wyjść na prowadzenie.
<laughs> Co jest, kurwa? <laughs> Co się stało?
Gol!
<laughs>
O la la! Ryzykował tym golem, ale opłaciło się!
Dobra, no płacheta, kurde, kasuje, 1-0.
Bardzo widać. No i strata.
Michel Balak.
Cały misterny plan bierze w łeb.
O nie. I chłop go już nie dogoni, dobra.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją.
A nie, jednak dogoni.
Opłaciło się przycisnąć.
O ja pierniczę, co tu się dzieje?
Co teraz? Niezły strzał, ale bramkarz może dobrze dograć. Pokazują się na pozycjach.
Uuu.
Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
No nie, no troszeczkę też się napaliłem na ten strzał, no.
procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny by przeszedł dość blisko.
Niestety. No sam fakt, że to doszło do niego, to mnie zastanawia, nie?
Icardi otrzymuje teraz podanie. Słabe to dośrodkowanie. Piłkę zatrzyma.
Okej. I co?
Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna.
Aj.
Bramkarz wybija, ale gra się toczy.
O!
Co tu się dzieje? Co za interwencja?
Co się tu dzieje? Dobrze powiedziane.
I teraz piłka do Arka Milika. Musi to wykorzystać.
Umili, kurwa, jaka kasacja.
Jest!
<laughs>
Umieścił piłkę w siatce.
No, Płacheta nie da rady, to wuja mi, kurwa, tam strzeli.
Prowadzą teraz już dwoma golami.
To gotowy materiał zbiorowy, jak zakłada.
<laughs> 2-0, siema. Pyk. Próba minięcia. Okej, puchacz.
No i jest szansa na dobrą rzutkę. Lewandowski będzie groźnie.
Lewy. Aj, no zamieszanie tutaj za duże.
Blokuje uderzenie.
Ale oponent jednak no tutaj nie bale.
Skupianie uwagi, strata piłki, będzie groźnie. Z piłką Robert Lewandowski.
Dobra. Kurwa.
Ryzykowne wejście, ale opłaciło się.
Nie no, dopadło tam do niego trzech.
Milik coraz bliżej bramki. Czy coś z tego będzie?
Uuu.
I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa.
Nie no, niestety. Tu ten Donnarumma jak wyjdzie, to To nie ma gadki.
Lewandowski ma teraz piłkę.
Uuu, kurwa, co się tam stało?
Zabrakło precyzji w tym podaniu. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo.
Zielu tutaj, dobrze.
Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki.
Uuu. Aj.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Próbujmy wrzutką po prostu. Aj.
Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Dobra wrzutka, ale no niestety. No, przechodzimy do fazy napierdalania pressingiem na pałę, nie?
Piłkarze United wychodzą z atakiem. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie.
Dobra, no tu to już musi, kurwa, zdarzyć coś.
O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Doszedł do prostopadle zagranej piłki. Będzie groźnie.
Nie, no bez jaj. <laughs> Na spokojnie, do lewego.
No i gol, proszę Państwa. Są nie do zatrzymania.
Nie ma co tu ryzykować, jak lewy się pokazuje pięknie.
Prowadzą już różnicą 3 bramek. A więc mamy 3-0.
Dobra. Kurwa. Spieprzaj dziadu jeden z tym pressingiem. Okej. Okay. Dojdzie. Okej.
Płacheta ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje?
Dobrze.
Piłka trafia do Przemysława Płachety.
<laughs> Zrobiony oponent.
Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Płacheta jak porobił oponenta, kurwa mać, no. Chłop jest niemożliwy, no.
Jednostronny, strzelecki popis.
W tym FUT Champions to jest chyba MVP.
Zupełnie jakby murawa była nachylona. Sędzia pozwala grać dalej. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić.
Próbujmy Żukowskim sobie walnąć? Nie.
Nie, nie dał się
Dobra. No i mamy. Mamy zwycięstwo. Proszę państwa, nasz bilans wynosi w tym momencie 8-6. No to całkiem nieźle, no takiego przebiegu potrzebujemy, nie? <laughs>
Kowski. A przed nami dziś wspaniałe starcie w ramach finałów mistrzostw.
Aj, puchacz wejście smoka, kurwa.
Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
<laughs> Dobra, ale cofaj się do defensywy, mordo już.
Chodzi o emocje, wolą walki i decyzję.
Wczoraj Puchacz tam z Bedoesem, znaczy przedwczoraj walił melanż z Bedoesem Puchacz, także wczoraj nie miał dobrej dyspozycji.
Już dziś nie zabraknie tego, my nie będziemy rozczarowani.
Ale myślę, że dzisiaj no to już pokaże nam troszeczkę więcej.
Mądrze teraz przerzucają ciężar gry na drugą stronę.
<laughs> Znaczy melanż był przedwczoraj, nie?
Piłkę.
I wczoraj był po melanżu. Wczoraj był na kacu właśnie, no bo dużo takich strat miał jakichś i błędów, które doprowadzały do bramki, nie?
Robert Lewandowski. Arkadiusz Milik zagrywa tym razem wprost do rywala.
Także no myślę, że już teraz no ten kac mu minął.
Teraz piłka znakomicie przerzucona na tylną obronę.
Kurwa, co to było w ogóle?
Groźnie. Gol!
Nie wiedziałem, co się dzieje, a chłop po prostu go lobuje, kurde.
Przepiękne uderzenie z woleja w wykonaniu Griezmanna. Naprawdę palce z piłką Neymar.
Bezpośrednio, nie? Okej, Ben Yedder. No obrońcy po się potykają i chuj.
Znakomite wykończenie.
<laughs> Nie no.
I dobrze wypatrzył teraz kolegę.
Oczywiście, proszę państwa, to są żarty.
Philipp Lahm. I Griezmann otrzymuje podanie.
Kurwa. Nie chuja.
Gol! Ależ skuteczność debiutuje w tym meczu.
No to Griezmann nas masakruje, cholera jasna, no.
Tak, Griezmann.
No nie, tak teraz może nam za plecy wjechać.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Piłka teraz u Griezmanna.
Kurwa. O, ten Griezmann. Oj.
Niesamowite! Co gest teraz zrobił bramkarz.
Szczęsny broni, dobra. Inna formacja, ofensywne, 4, 3, 5, 2, no przetestujmy.
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki.
I tak nie mamy już nic do stracenia praktycznie.
Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Okej. Kurwa.
Niepotrzebna strata i może być groźnie.
No tutaj trzeba, no, w takiej sytuacji trzeba do bramkarza podawać.
Gol!
No i nie wiem, no chłop po prostu, no,
Przepiękne uderzenie z woleja w wykonaniu Griezmanna.
co by się nie działo, to poda do tego Griezmanna w taki sposób i chuj.
Naprawdę walce widać. Tworzenie gry od środka. Lewandowski ma teraz piłkę. Co za interwencja!
No kurwa mać!
Gol! Przepiękne uderzenie z woleja w wykonaniu Griezmanna.
I znowu chłop, jakieś podanie magiczne do Griezmanna, nie?
Naprawdę walce widać.
O, kurna mać, no zajebiście, 5-0.
Z prostopadłym podaniem, ale dobra interwencja.
Dobra. A.
Jest za linią obrony, uwaga!
<laughs> Uchacza dalej trzyma, kurwa.
Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie.
<laughs>
I oto z piłką Leo Messi.
Ja
Broni, ale piłka nadal w...
nie wiem, nie mogę się tu pozbierać. No i cyk, na Neymara, nie? Oczywiście spalonego nie ma.
I oto z piłką Neymar. Nie do wiary!
No i jak to przez mojego obrońcę przeszło, no.
Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka!
No cholery.
Podwyższają prowadzenie.
No to nie można nic na to zrobić, kurwa, no chłopie.
Arkadiusz Milik. Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka?
Ty podanie wszystko jest w stanie minąć, nie?
Aj, dobry to był
Ta, jeszcze ma piłkę. Dobra, kurwa, nie ma sensu. Poddajemy to, kurwa, wyjebane mam. On nas, kurwa, 6-0 dojechał, bo ma turbo podanie do Griezmanna jakieś śmieszne, nie? No nic, no to już nie było sensu tego kontynuować. Tak, no dostał kontrakt, kurde, nowy. A powinien być już zadowolony, no. Dostał ten premię za podpis, kurwa, to teraz ma zapierdalać na tym boisku. <laughs> Jezu, znowu flashback Griezmann, no nie.
mecz. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie i Jacek Laskowski.
<laughs> Dopiero co tamten nas, kurde, kasował, to znowu Griezmann.
Obydwie strony są wielce zdeterminowane. Zieliński.
Okej.
Lewandowski. Szansa Milika. Gol!
Dobrze tam.
Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętuje tę szybko zdobytą bramkę.
Obrońcy jakoś nie dali rady, kurwa. Dojść do tego minika, pięknie. Jakbym miał coś ruchu, kurwa.
Wejściu obrony.
Może to przez te słuchawki. <laughs> Już te gąbki to są prehistoryczne.
Do Messiego. Cudowna.
Do lewego.
Robert Lewandowski. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Cholerny waran tam go kurde
Antoine Griezmann.
zruszał. <laughs>
I oto z piłką Leo Messi.
O nie. Ja pierdolę, no.
Gol! Czyste złoto!
O, jakaś kurde wrzutka znikąd, kurwa jebana mać, no.
Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniale!
Zieliński też do ataku, kurde tutaj. No.
Ben Yedder w posiadaniu piłki.
I magiczne podanie do Ben Yeddera, kurwa mać.
Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze.
Uff. Ja pierdolę, no.
Griezmann!
Znowu ten Griezmann, kurwa jebany.
Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. W stylu wprowadza piłkę w strefę obronną przeciwnika.
Ten Griezmann, no jakoś tak trzy... No w zależności od pory, ale no tak w przedziałach tak 350-400 mniej więcej, bym powiedział.
Piotr Zieliński. I teraz piłka do Arka Milika. Ależ doskonale teraz Petr Cech.
U nich słabsza noga jednak, ale no niepocieszające.
Ale to przecież nie za takie rzeczy dostaje się punkty w ostatecznym rozrachunku.
Ale no.
Ważna jest
Ben Yedder.
Ben Yedder jest nawet tańszy, nie? Ale no mi się wydaje, że jednak Griezmann ma super mocy, nie?
Szczęsny, nie ma bramki, znakomicie.
Tam unikalny jakiś styl poruszania i tak dalej, no.
Nie ma wrzutki w pole karne. Niezła próba wrzutki na dalszy słupek.
O, Kimpembe.
Nie utrzymali teraz piłki. Robert Lewandowski!
Nie, no to jest dewastacja już.
Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku.
No, już zdewastował, no. <laughs>
To na potężny strzał tego obrońcy.
Okej.
Ben Yedder w posiadaniu piłki.
A ja pierniczę, no.
Szczęsny tego meczu. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja. I mamy strzał!
Kurwa mać.
Szczęsny! Jak on to wybronił?
Dobrze. Dobra, do puchacza.
Bardzo ładne podanie górą. Dośrodkowuje na dalszy słupek.
Teraz, to jest ten moment, kurwa. No nie.
Było groźnie, ale nikt nie zdołał przeciąć tego dośrodkowania.
Niestety, to nie jest ten moment.
Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać.
Zaraz licznik. No, Chryste, panie, no jak?
Czy wyjdą na prowadzenie? Gol!
Ech, dobra, licznik rzutek puchacza wynosi 26.
Znowu wychodzą na prowadzenie!
Jak to jest, jak się próbuje nim kurwa wrzucać? Bramki się traci i tyle. <laughs> Dobra, dojeżdżamy. No tylko no jeszcze musimy poczekać. Aj, no i chuj, no on już go nie dogoni.
Neymar sunie na bramkę rywala. Jest teraz w swoim żywiole. Brawo! Brawo dla bramka!
do przejścia, sporo mu zawdzięczają.
Tą obroną bramkarz utrzymuje swą drużynę.
O, ten co z dystansu próba konstruować.
Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce.
Aj, no jak nie.
Zablokowany ten strzał.
Jak nie Kimpembe to wariant, nie?
Wznowią z rogu boiska i rywala.
No.
Podanie do Kamila Jóźwiaka. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Podnosi idzie, może teraz.
Dobrze.
I tak!
Jesteśmy w grze, kurde.
Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Płacheta wie jak rzucić. <laughs> Dobrze, jeszcze tutaj Piątek sobie kurde przygasił, opanował dobrze.
Co za comeback. Wrócili, ściągają na żywych.
<laughs> Wrócili do światów, jeszcze nie koniec.
Może zaskoczą nas czymś jeszcze.
Co wy myśleliśmy, co wy myśleliście, że przegrano? Nie, gramy dalej. <laughs>
Piątek. Z piłką Robert Lewandowski. Bramka!
Pięknie.
Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony.
O, shit.
Griezmann, okazja dodatkowego czasu.
Uff. Ja pierdolę, no.
Dobrze, Fekir teraz w obronie.
Razu tam mi trzech.
Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja.
Uff.
Po tej interwencji piłka nadal w grze.
Oj. No tutaj już nie mało brakuje, nie? I...
Wypuszcza go teraz na wolne pole Griezmann.
Z tego. A, Szczęsny dobrze, w chuj.
Szczęsny! Jak on to wybronił?
Ja pierniczę.
Zagrożenie zażegnane przez linię obrony.
<laughs>
No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing.
No jak? On tam się znalazł w ogóle, no.
Dobrze go teraz znalazł.
Nie.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
Dobrze. Piękna pułapka offside'owa.
Nie, nie tak szybko.
I kończymy.
Sędzia kończy dzisiaj, że drużyna gości notuje pewną wygraną i zasłużyła.
Kończymy. Jeżeli chodzi o nasz bilans, jest to 9-7. O, no ciężki meczek był. <laughs> Mamy 4 mecze. 2 dobrze, żebyśmy wygrali, nie? <laughs> Teraz walczymy o ulepszenie tych nagród i o te 11 zwycięstw.
Swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa.
Jest najlepszym strzelcem tego klubu, więc
Próbujmy tam do Grosika, nie. Okej, tam go można uwolnić.
Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi.
Uuu, zamieszanie?
Ależ się teraz rzucił bramkarz.
Cholera. Oj, próbował nas tam ten Ronaldinho tam oszukać.
Wydawało się, że coś może z tego być, jednak nie tym razem.
Kurde.
Uwaga, świetne prostopadłe podanie.
Zbyt mocne podanie.
No, powinien teraz tego, ale to by było tyle.
Uff. Okej.
Koniec akcji.
Nie, co jest? O Jezu.
Próbują rozwijać akcję ofensywną, teraz trzeba to mądrze rozegrać.
Dobrze.
Jest główka, ale raczej bez nika.
Cholera.
Lewandowski. Czy zdoła strzelić?
Pięknie.
I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Dobrze. 1-0. Piękne podanie do Kosika.
Zaczną się.
Zwykle kick-off. Oj, hop ruleta. Jej, błąd, no.
Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna.
Ale szczęście na posterunku.
Wow, a teraz refleksem Arkadiusz Milik.
Dobrze. Puśćmy tam. Oj, zapomniałem o tej kartce. No przecież to mogła być czerwona, nie? Nie, co jest?
Ben Yedder. I tak, piłka w siatce.
Dobra, nie miamy tego Żukowskiego. Prawie wylądowaliśmy z czerwoną, chociaż akurat w tym przypadku może by było lepiej, bo by może nam nie strzelił. Ale dobra, chociaż możemy to jeszcze odrobić, no na razie jest 1-1.
Oj, przechodzi to, że z tego casha niestety.
Teraz Wissam Ben Yedder.
No nie, tak dobrze.
Cudownie. I oto z piłką Leo Messi. Ależ widzimy teraz kunszt w defensywie. Brawo.
Dobrze.
Ale chwila.
Ale mnie ciśnie, no nie.
Mamy przecięte podanie pierwszej obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie?
Kurwa, wyjeb.
Uratował teraz zespół wybiciem z linii bramkowej.
Uff. Dobrze.
Może być ostatnia szansa na zwycięską bramkę.
No niestety, no zanim on to opanował, to...
Zieliński przyjmuje piłkę.
Lewy.
Gol!
Dobrze.
Szansa na zdobycie gola.
Aj, dobra.
Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja.
No i nas przycisnęli, nie?
Ronaldinho! Proszę Państwa, gol! Remis!
No niestety, no.
Na minuty przed końcem meczu.
Byle pressing i już po prostu tracimy gola.
Ależ to będzie intensywna końcówka. Paqueta. I rywal zostaje w tyle. I mamy strzał!
Oj, dobrze.
Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje zbiorowo.
O ja. O, no niestety, no nie udało się utrzymać prowadzenia. Jak cię chłop przyciśnie, to nie ma rady, nie? No musisz wybijać. Ja zawsze próbuję to jakoś wypracować, a później no się tak kończy. <laughs> Dobra, no mamy 2-2, tylko no powinienem w zasadzie zmiany zrobić. Puścić piątka. A Milik też już tam widać, że jest styrany. A piątek na benchowego to zawsze jest dobra opcja. <laughs> No i Linetty też sobie wejdzie tu. I lecimy. O, po prostu tak się reflektował, że masakra.
Nie utrzymują się przy piłce.
Rzuta na piątka. Z tego.
Dobrze teraz zagrana piłka.
No.
Robi się ciekawie.
O ja.
Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to.
O, no i po prostu no.
Doczekaliśmy się.
Jak zwykle, kurde.
Piękne trafienie. Piłkę naprawdę. Nakane.
Nie, no jaki sposób.
Szczęsny. Pięknie to broni.
Tak dobrze to do niego dotarło.
Pierwsza klasa. Potem do Lewandowskiego. Czy będzie z tego wyrównanie? Obrona, ale piłka w grze.
No jak to możliwe, że on tego nie trafi?
Zwycięstwo mają już Grosicki. Lewandowski ma teraz piłkę.
Dobrze, piątek.
Piątek.
I chuj w dupę, kurwa, Mendy zajebany.
Skuteczna interwencja. Piłka wybita.
Broni znowu.
Podanie do Linettego.
Dobra.
Podanie teraz do Piątka. Faul nie!
No i z tego, no.
Czysty odbiór w polu karnym.
No pod koniec to już po prostu nie fakt, niestety.
Koniec meczu, proszę Państwa. Ekipa gości liczyła.
Ci bramkarze, kurwa, 99 overalla jebani.
Lewandowski.
Mamy 3 mecze, dwa z nich musimy wygrać. Bilans jest 9-8. No i lecimy. Dobra. No tutaj już te błędy się pojawiają, już te błędy po prostu. No dobry skład, no dużo ikon też. Tutaj Grosicki dobrze ustawiony.
Grosicki.
O ja, no jak z takiej w ogóle pozycji mógł jeszcze ten Casillas to wyciągnąć, no.
Lewandowski!
Procentowa.
Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska.
Co teraz?
Mamy podanie, uwaga, spójrzmy.
Grosicki.
I mają to!
I mamy 1-0. Bramkarz pokonany. Oponent pokonany. Bilans 110-8. Jest gituwa. Jeden mecz, jeszcze jeden mecz do wygrania. Dwa możliwe do zagrania. Lecimy, nie zatrzymujemy się. Ale no też widział pewnie, że ten, no za dużo tutaj nie mógł zrobić, nie? No tutaj mamy już dobry skład. Mbappe, Fernando Torres, Neymar, no i też mądrze złożony.
Witam nami nie tylko telewizor, atmosfera na trybunach coraz gorętsza.
Patrząc na przykład po tym Hakimi. Siłę kombinowanie. Już to.
Nutmegs coraz bliżej bramki rywali. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę znowu zdołali przechwycić piłkę.
Ojeju. Okej, dobiegnie do tego Grosicki i obieg.
Ależ atak teraz na piłkę.
Aj, no ten wariant tam go dopadł. Ostatecznie.
Znajduje tam Kyliana Mbappé.
A, niedobrze.
Mbappé! I mamy pierwszego gola dzisiejszego meczu.
No już na tym etapie go nie dogonisz, no to jednak 99 tempo robi swoje, no.
Kylian Mbappé! No to mamy 1-0.
No niestety, no. Kurwa, no.
Teraz poszedł, jest za obrońcami.
Oj, no jebnie w podanie na tego Mbappe i chuj, nie?
I mamy 3-0, kolejne trafienie.
I gol, no.
Zespół wygrywa już. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. Niezły ten strzał. Na pewno trzeba pochwalić trwają dwiema bramkami.
Ajdź, no niestety. Jeszcze obrońców słabsza noga, no to jednak się przełożyło na to, że ta piłka nie wpadła.
Cóż, próbować zawsze warto. Co mają do stracenia?
Piłkarze Nutmegs zdobywają kolejne metry boiska.
Ojej.
Kylian Mbappé!
Dobra, pierdolić ten mecz. Lecimy, kurwa, do następnego. Dobra, także bilans jest 10-9. No niestety, pewnych rzeczy nie przejdziemy. No zaraz tyle na Mbappe to już jest pograne. Dobra, ostatni mecz. Także czy uda nam się na 11 winów wyrwać? Mam nadzieję, że uda się. Mecz ostatniej szansy. Jakich mają oponentów? Uhuhu, <laughs> brązowy skład. No ciekawe może być to.
Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie.
Kop chyba chce nam oddać mecz.
Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu.
<laughs> Padnie?
Nie do wiary, gol!
Padnie. Dobra. No ale trafiliśmy. Ale trafiliśmy, proszę państwa. Także no w takim razie przeciwnik nam oddaje meczyk. Nasz bilans to 11-9. Także idealnie pozwala nam to osiągnąć rangę Tak. Także ranga piąta osiągnięta. Przeciwnik nam oddaje mecz. I proszę państwa, mamy to. Pierwsze FUT Champions za nami. I mamy rangę, która zdecydowanie satysfakcjonuje. Jest to piąta ranga. Mamy tutaj, daje nam to możliwości trzech pików, wyborów piłkarzy, paczkę TOTW, no i dwie paczki Ultimate i paczkę rzadkich zawodników, a także 30 tysięcy monet. Także proszę państwa, teraz jest ta chwila. EA, poprosimy tutaj czerwonego Lewandowskiego. No niestety, ale jeszcze mamy dwie szanse. Dobra. Czerwony lewy, poproszę. O, mamy Rudigera, tak, ale no to w dalszym ciągu nas nie satysfakcjonuje. No i ostatnia szansa. Tutaj już musi być czerwony lewy, no nie ma opcji. Dobra. Poproszę. No i niestety nie udało się, nie udało się. <laughs> Ale no nic, no może jeszcze uda się go tutaj wylosować w przyszłości z jakiejś tutaj wymiany. Ale no niestety, no nie trafiamy czerwonego lewego. Jakby nie patrzeć, no szansa na taką czerwoną kartkę jest bardzo mała, ale no nic. No tutaj zrobiliśmy wszystko, co się da, żeby to osiągnąć. Także no mimo tutaj tych pików i tak jesteśmy zadowoleni. Otwórzmy sobie teraz paczki. Jeszcze tutaj mamy możliwość w zasadzie trafienia informa, po prostu informa z paczki TOTW Premium, także nic nie jest straconego. Także otwieramy tę paczkę. No i tutaj, jeżeli nie czerwony, no to chociaż inform lewego. Niech będzie. Niestety jest to jakiś Niemiec, to jest Ginter. No mamy 8 czwórkę, 8 trójkę, 7 piątkę. 30 tysięcy jakieś około, nie? Dobra. Paczka rzadkich zawodników. Mamy ekrany. Jest to Fernando. O, no. No mamy dwie 8 czwórki, no ale no i tak, no. Mogło być lepiej. No i jeszcze paczka Ultimate. Jest to Haaland. <laughs> No już tutaj swoje dzikie Haaland robi. Coś za niego dostaniemy, nie? Wiecie jak jest, kurde. <laughs> O, jeszcze mamy dwie karty. Malinowski, Dasa. Także no, jeżeli chodzi o pieniężną kwestię, na pewno troszeczkę zarobimy, tak? No, ile zarobimy, to się okaże, jak to wystawię, ale no tutaj jednak mamy Haalanda, mamy dwie karty, troszeczkę pieniędzy będzie, także no. Mogło być lepiej, ale nie będę narzekał, tak? To nie będę narzekał jednak. Okej. Dobra, no to mamy w takim razie już FUT Champions rozegrane. No dobra, myślę, że w tym momencie, jako że mamy FUT Champions już zrobione, po prostu później sobie to wszystko sprzedamy i tak dalej. Także no w każdym razie, no tutaj mimo wszystko, mimo tego, że nie udało się czerwonego lewego zdobyć, to jednak paczki coś tam nam dały, jakieś tam karty wypadły, które będziemy w stanie spieniężyć. Myślę, że tak 100 koła spokojnie z tego będzie. Także no to aż w dalszym ciągu po prostu przybliża do To lewego. To mnie przybliża. Dobra, nie przedłużamy, także no tutaj elegancko poszło, nie mamy czerwonego lewego, ale jest bardzo dobrze. Ale niedługo będziemy mieli lewego toty być może, także jak najbardziej sukces osiągnięty. Dobra. Wielkie dzięki za stream. Pozdro.